Cześć, tu Kriss. Widzicie, jaką maszynę zdobyłem? Naprawdę fantastyczny komputer. Oczywiście on jest troszkę do remontu, bo no, jest tutaj pewna wada, o której zaraz Wam powiem, ale najpierw sobie powykręcam części, zobaczę, co tu jest, bo i tak, i tak je muszę wykręcić. Także zaczynamy od pierwszej karty. Naprawdę fantastyczna maszyna. Miała iść na żyletki, ale jakoś tak ją odratowałem. No jakoś tak wyszło. Odkręcamy pierwszą kartę i zobaczymy, co to jest. O, ciężko się wyciąga je. Karta sieciowa, jak widać. I S A. Mamy tutaj złącze B N C, jest też złącze na kabelek U T P. B N C się używało na kablu koncentrycznym i to jest karta Netware firmy. Mamy tutaj nazwę Yes. Nie wiem dokładnie, jaki to jest chipset, ale taka dosyć ciekawa i w sumie chyba pierwszy raz taką widzę. Wszystko na zworkach jeszcze. Nie ma kostki BIOSu tylko. No, taka całkiem widać poważniejsza. Dobra, lecimy dalej. Ta, ten komputerek nie posiada złącz P C I, o ile się nie mylę, czyli P C I po polsku. Ma samo I S A, czy jak to się chyba po angielsku czyta I S A. Nie wiem dokładnie. Karta graficzna. Co to jest? V G A BIOS, yy, tseng Labs. To jest karta graficzna firmy Tseng, model E T cztery tysiące A X, tseng Labs. Ciekawe, ile ma pamięci. Podejrzewam, że pół mega albo jeden mega. Tak patrzę na kości właśnie. No, piękna. Ładnie zachowana, niezniszczona. Super. Ciekawe, co to za chip jest na tej karcie, bo jest na nim napisane Music. Taka ciekawostka, a nie widzę tutaj wyjść jakichś takich związanych z dźwiękiem, no chyba że przez ten port rozszerzeń coś się tutaj robi. Mamy tylko wyjście V G A. Ciekawa karta. Pamięci D RAM, nawet jeszcze starsze wersje D RAM-ów. Nieźle. Myślicie, że to ostatnia karta? Jeszcze zostały trzy karty do wykręcenia. Kolejna. Wykręcamy. Naprawdę ciekawa maszyna mi się trafiła. No powiem Wam, że w szoku jestem. Pójdzie? Pójdzie.
To jest jakiś kontroler, widzę. C D ROM Drive szesnaście bit E F Card. Kontroler do napędu C D. Kiedyś w zamierzchłych czasach płyty nie miały zintegrowanych urządzeń zbyt wielu i nawet do obsługi napędu C D trzeba było mieć osobny kontroler. Taki dosyć fajny, mamy tutaj nawet wyjścia na cincze L R, to jest chyba left right, pewnie po to, żeby sobie music puszczać. Tutaj mamy jakieś zworki, ciekawe do czego one służą. No, powiem Wam, że fajny trafik. Nigdy nie miałem takiej karty, nigdy nawet nie widziałem na własne oczy takiej karty. Ciekawe, czy uda się ją odłączyć. Wolę na razie nie chciałbym jej tak tutaj maltretować, żeby nie uszkodzić czegoś. Więc może od strony napędu ją odłączymy. Wyciągniemy taśmę, żeby tutaj nie uszkodzić którejś z taśm. I tutaj chyba ten kabelek też będzie nam łatwiej odłączyć niż z tamtej strony, nie mylę się. Napęd jest jakiś taki inny, dłuższy niż normalne napędy. Bo to już właśnie zauważyłem to, jak go zabierałem, że strasznie wielki ten napęd. Spróbuję tylko wyciągnąć jeszcze tutaj ten drugi kabelek. O, super. Sobie to odłożę. No, fajna rzecz. No i kolejna karta leci. Ja myślałem, że z początku, że to jest karta jakaś wideo. No, jeszcze na wyjście I S A, ale jednak nie. Co my tu jeszcze mamy kolejnego? Karta dźwiękowa. Karta dźwiękowa już widzę, czy muzyczna. O kurde, Yamaha. I M F siedemdziesiąt jeden dziewięć E myślnik S. Nie, no teraz to jestem w szoku. Trafiła mi się karta Yamahy na I S A. Jestem zszokowany. Powiem Wam, że to jest już wypas. To są tak rzadkie karty, tak yy, ciężko je dostać. Nawet kiedyś jeszcze zamierzałem kupić sobie taką jedną kartę do komputera z procesorem Pentium dwa. No i super. Wreszcie mam kartę Yamahy. Tego mi brakowało do kolekcji. Sound Blasterów mam chyba z sześć. Yamaha jest prawie nie do dostania. Next. I to jeszcze na I S A Yamaha. Nieźle. To jest chyba jakaś karta rozszerzeń, o ile się nie mylę, bo widzę, że jest masa kabelków do niej wpięta. No, będziemy musieli poodpinać, żeby się do niej dostać.
Karta rozszerzeń firmy Acer. No ona służy głównie do komunikacji z różnymi peryferiami. Mamy tutaj mm, różne porty szeregowe. To jest port, z tego co widzę, R S dwieście trzydzieści dwa. Drugi kabelek był od portu L P T. Ten jest od y, stacji dyskietek. No i ten jest od y, dysku twardego. Co ciekawe, mm, a nie, myślałem, że są dwa dyski twarde. Jest jeden dysk twardy. Myślałem, że w początku myślałem, że to jest jakiś kontroler S C S I, ale nie, to jest zwykły kontroler yy, I D E. S C S I, inaczej po polsku. Zobaczmy sobie teraz, ja wyciągnę te taśmy na razie, bo one i tak będą mi przeszkadzały w późniejszej, późniejszym czasie, bo ja muszę tutaj coś zrobić na tym komputerze dosyć istotnego. I mi tutaj to może wszystko przeszkadzać. Płyta główna. Zobaczmy, jaka to jest płyta. A jest taka dosyć nietuzinkowa tutaj płytka. Dobra, to jest nasz komputerek. Płyta główna oparta o mostki firmy Opti. E, niestety płyta ma tutaj bateryjkę taką, ona jest rozlana. Nie jest to bateryjka e, taka czarna, tylko jeszcze niebieska z dwoma biegunami, więc tutaj będzie bardzo łatwo ją wymienić, ale ona się rozlała, tu całe jest od kwasu wszystko, więc ja to muszę mm, wylutować i wymienić na coś innego, jeszcze nie wiem na co. Jest to standardowe napięcie, myślę, że coś tutaj dopasujemy. trzy chyba siedem wolta, o ile się nie mylę. Dobrze widzę? trzy przecinek sześć wolta dokładnie, trzy przecinek sześć wolta. Procesor, który tutaj mamy, to jest cztery osiem sześć T X cztery osiem sześć D L C. I co myślicie, że to jest Intel? Chociaż z przodu mamy literkę I, cztery osiem sześć. No ten, kto mm, wie, niech napisze w komentarzu, co to jest za procesor, jakiego producenta. Tutaj mamy jeszcze gniazdo mm, najprawdopodobniej na koprocesor. Mamy tutaj mm, jeszcze takie wejście, nie wiem, czy je widać, dysk trochę zasłania, na pamięć cache. Za, zajętych jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć wejść i raz, dwa, trzy, cztery, trzy są wolne, przepraszam, trzy jeszcze są y, wolne na pamięć cache. Mamy jeszcze tutaj włożone cztery kości pamięci RAM. To jest pamięć D RAM. Chyba gdzieś mam takie kości nawet jeszcze, więc można by było dołożyć jakby co.
I co dalej? Ja będę próbował go odpalić, będę próbował jeszcze reanimować ten sprzęt. Oczywiście nie w tej obudowie, bo ta obudowa mi przyszła niekompletna. Nie mamy od niej góry. W ogóle to nie jest obudowa z tych chyba lat nawet. Ja nie kojarzę, żeby te obudowy w tych latach się pojawiały. Dysk twardy jeszcze Wam pokażę, bo nie, nie odkręciłem dysku jeszcze. I spróbujemy dysk jeszcze ogarnąć. Naprawdę fajna maszyna. Najbardziej mi się podoba tutaj właśnie procesor. Jeżeli wiecie, co to za procesor, napiszcie w komentarzu. A, tu nie będzie problemu, żeby go yy, odkręcić. Chyba nie będzie problemu. Mam nadzieję, że śrubki nie są zasłonięte. Nie widzę ich zbytnio. Hmm. Tu jedną widzę jakąś. Ale czy to jest od dysku? Chyba że szufladę całą się wyciąga, też tak może być. Były takie przypadki. No bo tutaj nie ma żadnej szpary, żeby dysk odkręcić z tej strony. No tak. Coś tu jest namieszane, podejrzane mi to jest właśnie, że ta obudowa chyba nie jest oryginalna. Zresztą z tych czasów obudowy były mm, wyposażone jeszcze w taki przycisk turbo, który o dziwo nie, nie, ten, nie przyspieszał komputera, tylko tak naprawdę go zwalniał, bo on był po to, żeby zwalniać komputer, zmniejszać jego prędkość taktowania. A było to spowodowane tym, że niektóre programy wymagały wolniejszego procesora. Nie wyciągniemy dysku. Gdzieś tam śrubki są z tamtej strony, one przeszkadzają. I się robi problem, ale wydaje mi się, że to chyba można odkręcić całe. To by rozwiązało nasz problem. O, i chyba nie odkręcimy tak łatwo tego. No, pójdzie, dobra. Śrubki już się po prostu troszkę zastały. A, to na jednej śrubce się trzymało wszystko. No widać, że ktoś to już przerabiał tysiąc razy. Dysk mnie ciekawi. Niektóre dyski z tamtych lat są dosyć ciekawe. Gdzieś śrubokręt posiałem swój roboczy. Co to za dysk jest? Zobaczmy. Fujitsu, już widzę. Dysk firmy Fujitsu, model M, to jest chyba, nie wiem, I albo sto sześćdziesiąt trzy osiem T A U, albo to jest M I sześćdziesiąt trzy osiem T A U. Data dziewięćdziesiąty siódmy rok, czyli on jest chyba nowszy niż ten cały komputer. No na pewno jest nowszy. Niestety nie widzę tutaj pojemności, ale to sobie można sprawdzić, bo dysk jest nie aż taki stary, jak myślałem.
Zwykły dysk yy, PATA, więc sobie go po prostu nawet pod przejściówkę podłączę, powinien działać. No, nie jest źle. Powiem Wam, że jestem zadowolony z tego komputera. I co dalej? Mm, hmm. Zasilacz A T. Zasilanie A T. Troszkę mi się to nie podoba, bo mm, te zasilacze już po prostu swoje przeszły i nie chciałbym go odpalać na tym zasilaczu. Wolałbym przerobić to wszystko. No zobaczymy, jaki tu jest zasilacz w ogóle. Zerknijmy jeszcze. Co innego, jak to jest z jakiejś dobrej firmy zasilacz. Mm, Switching Power Supply dwieście watów. Tutaj mamy coś, jakąś informację. Szczerze mówiąc, po grubości tych kabelkach yy, wnioskuję, że on wcale nie jest takiej dobrej jakości. Ale ja gdzieś mam taki zasilacz yy, już przerobiony, więc sobie podłączymy pod A T X-owy zasilacz już po przeróbce i na tym to sprawdzimy. Ten już ma swoje lata, nie ufam mu. Mamy tutaj jeszcze napęd C D ROM firmy Mitsumi, odpowiedni do tego kontrolera. Kontroler zresztą też jest firmy Mitsumi. Napęd jest z dziewięćdziesiątego czwartego roku, z tego co widzę. Taki trochę dłuższy. No i to wszystko. I cała maszyna, nie? Nie ma tutaj co więcej myśleć. Dobra, no na pewno na jakimś przyszłym filmie będziemy próbowali to odpalić. Najpierw oczywiście trzeba to naprawić, bo wszystko jest zakwaszone, wylała się. Dobra, także dzięki za oglądanie tego filmu. A w przyszłości zrobimy jakiś film z prób właśnie odpalenia tego sprzętu. Także do następnego, cześć.